Nagrania ukazujące dwa różne gatunki dzikich zwierząt w jednym kadrze zawsze są bardzo wyjątkowe i tak było i tym razem. Mianowicie zarówno jeleń szlachetny, jak i dziki postanowiły pojawić się w tym samym miejscu i w tym samym czasie, by skorzystać z błotnej kąpieli. To miejsce jest w lesie bardzo popularne wśród zwierząt. Jelenie, szczególnie w trakcie rykowiska, pojawiają się tutaj bardzo często. A że dziki odpoczywają w wysokich trawach, które widać na drugim planie i że mają tutaj blisko, no to równie często się tutaj pojawiają i takie obserwacje ukazujące dwa różne gatunki dzikich zwierząt, ich reakcje na siebie są bardzo ciekawe i w ten sposób możemy wręcz badać relacje między gatunkami. I co my tutaj widzimy? Jeleń szlachetny nie chce ustąpić. Trwa rykowisko, on jest nabuzowany, więc to zachowanie jest troszkę inne niż w ciągu roku poza rykowiskiem. Kiedyś nagrałem film ukazujący moment, kiedy to dziki powoli, spokojnie, ale jednak w pewien sposób wyprosiły samca, notabene właśnie z tego miejsca. Wtedy jeleń odpuścił, ale tutaj nie miał takiego zamiaru i choć dziki naciskały z różnych stron, podchodziły coraz bliżej, no to do tego jelenia przyszedł kolega, więc było tutaj wsparcie, posiłki, no i dziki postanowiły tym razem odpuścić, więc to, co się wydarzyło 2 lata temu, było odwrotnością tych zdarzeń. Tym razem to jelenie nie dały za wygraną, wówczas zwyciężyły dziki, tym razem no, musiały odpuścić, ale w przyrodzie nic nie zginie i to jest właśnie piękne, że w momencie, kiedy odeszły stąd jelenie szlachetne, no to niedługo później te dziki tutaj wróciły z powrotem, no i mogły zażyć takiej błotnej kąpieli, były bardzo spokojne, rozluźnione w swoim domu. Na tym zawsze bardzo mi zależy. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.